Siemano kochani, w dzisiejszym materiale przetestujemy sobie, która sieciówka ma lepsze frytki. McDonald's czy K F C. Jak możecie zauważyć, dużo głosów w internecie jest, że ma to jednak McDonald's. Ale to dzisiaj ja będę rzetelną osobą, która to sprawdzi dla was, więc oglądajcie ten materiał. Pierwszą restauracją będzie McDonald's. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam McDonald's. Proszę złożyć zamówienie.
Ja poproszę pyszniutkie małe fryteczki.
Małe frytki, coś jeszcze?
Wszystko.
siedem trzydzieści, zapraszam do okienka.
Dobra, lecimy do McDonalda, tutaj niestety nie ma drive'a. Dobra, jak możecie zauważyć, tutaj frytki są tańsze, bo kosztują pięć złotych, dokładnie to cztery dziewięćdziesiąt pięć. A tak oto prezentują się nasze frytki z K F C. Jak możecie zauważyć, wyglądowo frytki z K F C są dość bardziej sztywne. A to jest dość dziwne, bo zawsze było na odwrót. Dodam do tego, że frytki z K F C bardziej się opłaca, są tańsze. A jeżeli byście wybrali McDonalda, to już lepiej wziąć two for you, ponieważ same frytki są droższe niż two for you. Kosztują siedem trzydzieści, a two for you sześć dziewięćdziesiąt. Dziękuję wszystkim za aktywność, wbiliśmy już dwieście tysięcy wyświetleń pod shortem z burgerami. Wbijcie też na mojego Instagrama Tomek Podłoga Olejnik, bo tam często materiały pojawiają się szybciej.